Ale bym sobie reportaż nakręcił.
Hmm. Ale bym sobie reportaż nakręcił.
No to o czym kręcimy? O polityce? Ale o kim?
Kik szeretik, kik szeretik, mondd kik, kik szeretik, kik szeretik, mondd kik, kik szeretik, kik szeretik, mondd kik, kik szeretik, kik szeretik, kik szeretik, ha nincs határ, ha nincsenek falak és nincs szabály, hogyha azt teheted, amit a kedved diktál, nincs akadály, de az még érdekel, hogy azt kik szeretik, ha teli a buksza, ha bármit megvehetsz, mert mindenre futja, és úgy töltöd az időd, ahogy neked tetszik, ha ilyen az élet, akkor kik szeretik?
Érezd jól magad a bőrödben, ez a fontos. Ne foglalkozz a világgal, hogyha morcos, mert csak egy dolog van, ami számít, és az te vagy. Csak kicsit kell keresned, és megtalálod magad, és ha megtalálod magad, akkor megtalálsz mindent.
Ha a szemlélet pozitív,
Akkor gondod sincsen, hát élvezd ki az élet minden percét, és ha te...
Dzień dobry panu. Co pan, yy, co pan sądzi o panu Romanie Giertychu?
Witam. No co mogę powiedzieć o panu Romanie? Jest to osobistość zdecydowanie wyjątkowa, aczkolwiek nie jest to polityk, jakiego oczekiwałbym w naszym kraju. Myślę, że jest wielu ludzi, którzy mogą lepiej zaopiekować się naszym krajem, sprawić, że będzie się on rozwijał znacznie lepiej, a nam będzie się tutaj znacznie lepiej żyło. Myślę, że pan Giertych nie jest dobrym, yy, dobrą osobą na tym stanowisku.
E, kogo by pan proponował na to stanowisko?
Ciężko mi powiedzieć, jest wielu młodych, zdolnych ludzi, którzy zdecydowanie mogliby go zastąpić, ale osobiście nie, nie jestem zbytnio poinformowany, jeśli chodzi o tego typu kwestie i myślę, że należałoby to rozsądzić w drodze wyboru. Oczywiście demokratycznie.
E, dobra. A czy poglądy pana Romana Giertycha nie przypominają nieco faszystowskich poglądów?
No jest to dosyć drażliwy temat, aczkolwiek niektórzy na pewno się z tym poglądem zgodzą.
E, proszę pana, co pan sądzi o e, wizji czwartej Rzeczypospolitej?
I bardzo zła sytuacja. Bardzo zła. Bardzo zła. Kaczyński, nie Kaczyński, bardzo zła.
Coś do mikrofonu.
Bardzo zła.
Mhm.
Bardzo zła. Czarno to widzę.
Dobrze.
I Gdybym ja pan powiedział, ja to już Kaczyński wprowadził swojego brata do tego wszystkiego dziadostwa, bo nasze dziadostwo, dziadostwo, kompletnie dziadostwo,
Bliżej mikrofonu może.
dziadostwo, dziadostwo, dziadostwo.
Dobrze. Teraz kolejne pytanie. Co pan sądzi o panu Romanie Giertychu i jego poglądach i jego partii?
I pan, ja panu powiem, ja byłem tego pieny, pewny, że pan Giertych zostanie prezydentem.
A jednak się nie udało. I całe szczęście.
A jednak się nie udało.
Jednak się, ale byłem, ale byłem pewny tego.
Ja go nie lubię osobiście.
Tak?
Tak.
Ale pan lubi yy, pana Romana Giertycha?
Niestety.
Mhm.
Tak, bardzo, ale, ale wie pan co?
Kocha go, <laughs> lover.
Ja panu coś powiem. Prowadzicie takie rzeczy, nie? Ale Lepper to tu porządek wprowadzi. Porządek wprowadzi.
W ogrodzie chyba.
Dobrze.
Nie, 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 nie. Wprowadzi porządek.
Mhm.
Ostry facet, ostry facet.
No.
A y, jak pan myśli,
Ale, nie, nie, ale jeszcze panu powiedziałem. Nie powiedziałem pan tego, ale y, pan, pan Lepper nie powinien takie stanowisko dostać.
wicemarszałka nie powinien?
Nie powinien, bo przecież był karany.
Mhm.
Prawda.
A, a, a ludzie karani nie
I
To, to
powinni
to nie raz.
ja, to ja odjebałem sześć lat, to on nie weź się na prezydenta.
takie stanowisko nie powinno mieć. No. I to nie powinno tak być. Nie powinno tak być. To muszą być ludzie czyści.
Mhm.
Czyściutki.
Mhm.
Czyści mądrzy.
Jak łza, jak łza.
Dobrze, wracając do pana Romana Giertycha, czy nie sądzi pan, że y, jego poglądy są bliskie y, faszyzmowi?
I mądrzy.
No tak, ja wiem.
Tak, ma takie zbliżenia.
No, troszeczkę tam może ma, nie? Może ma, może nie ma.
Mama. Mama.
Ale bym wa, bardzo bym był za tym, żeby on był prezydentem.
Mhm. A czy nie wolałby pan, gdyby jego cała partia obsadziłaby rząd, a nie tylko on jako prezydent?
Ja bym wolał, żeby ich wszystkich wyciąć.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Jak każdy.
Ale musimy się z tym zrozumieć, partią
Brakuje Stalina.
No.
partią, ale
Stalina brakuje do
No.
indywidualne sprawy to, to jest całkiem co innego.
Nie tak
Wszyscy jadą na swoje konto, kurwa, i się nie martwią niczym.
Jest całkiem co innego.
Dobrze, dziękuję.
A ja powiem prosto, nienawidzę tego rządu, I w tym kraju robi się coraz gorzej. Bo ludzie biedują, oni, oni mają potężne pieniądze.
Nie, nie, tak, tak.
Mają potężne pieniądze, a my co mamy?
Jak,
Na chleb nie stać człowieka, na nic, kurwa, chodzę i żebram, żeby papierochy kupić.
jak oni do, dostaną takie wy, wypłaty dostawają?
No, pracy nie ma, nic nie ma.
Mhm.
Chuj z takim krajem.
A co pan by zmienił w, y, w ówczesnej Polsce?
No ja bym był prezydentem.
Nie.
Mhm.
Nie, teraz, teraz, nie, żartuję teraz, ale na pewno bym, musiałby być rząd jakiś konkretny, a
Ale mogę, nie, nie, mogę do, nie, nie, Władek,
Mhm.
nie
Władek,
A jest, e, przepraszam, a jest pan za lewicą czy za, prawi, za prawicą bardziej?
nie, tam, tam,
za tobą.
E, czyli za którą stroną?
partie tam, nie, nie tyle są.
Liberalną.
Liberalną.
Mhm.
Dokładnie.
Dziękujemy.
Proszę.
Jeszcze mogę coś powiedzieć?
Mhm, oczywiście.
Ja panu coś powiem. Brak tu, nie, brak tu Hitlera, by to, to porządek zrobił.
To mało wypił i nie może się rozgadać. I Stalina.
I, o, i Stalina by porządek zrobił. Bo też bajzel, bajzel, bajzlu.
Mhm.
Gadają, gadają,
Dobrze.
Bajzel, bajzlu.
narzekają,
Mhm.
A to
Burdel?
faszyści, Ukraińcy pozabijali, a sami to robią.
gorzej niż burdel. Gorzej niż burdel.
Dziękujemy panom bardzo.